Zaczynamy od początku, czy wracamy po krótkim cięciu?
Yy, wiesz co? Nie wiem, jak chcesz.
Nie wiem, to było śmieszne w sumie, no to może zostać.
No to możemy wrócić tam. No, do, dokładnie.
Rączka mu wystaje! O!
Dobra.
Pff, tu pało w niego, prawda?
O, dalej mu wystaje.
Dobra. To wracamy po krótkim cięciu, prawdopodobnie za tobą.
Pewnie nic się nie stało.
Nic, nic się nie stało, ale ja podejrzewam, że po prostu ja przełączyłam przez przypadek na realizm. I stąd to wyszło.
Nic się nie stało. YouTubie nic się nie stało.
I stąd te ruskie były, i Putin atakował, a my bronimy Krymu. Pamiętaj, że tu tam tanki i charger wyskakują i całe inne zło spada i torba. A przy tym ich za to mniej było, wiesz?
Teraz jakoś y, mocniej stąpam teraz po, po ziemi.
Oj, bo się najadłeś w przerwie między nagraniami i mocniej ci się stąpa od razu. I patrz, splitterów nie ma. Gdzie po krześle? Co ty? W Boże.
O, piguły.
To niezwykle.
Kurna, puść mnie, puść mnie, fotel mnie trzyma, no.
Fotel cię trzyma?
Słyszę jakieś dziwne chrumkanie.
Boże, co to za odgłosy były dziwne.
Ktoś, ktoś jadł potrawę, którą gotowaliśmy w ostatnim odcinku.
Słyszałeś to? Tak, ale dzisiaj już nie gotujemy, bo pytają się nas, kiedy programy kulinarne.
No ze mną to kiepskawo, bo po prostu... Bo ja generalnie nie jestem kulinarny.
No, ja jeszcze bym musiała zjechać do ciebie i w ogóle ciebie uczyć.
Wow!
Nie żyję.
Dobrze, że wylądował tuż przed nami. Dymek.
Adrenalinka.
Okay. Dobry.
Привет, ребята.
Kto mu kazał wyścibać nos? Wow, to było piękne.
Ja oczywiście muszę wszystko podpalić łącznie z sobą. A pan co, już po zajęciach?
A.
Czekaj, chodź zobaczymy, czego oni tu się uczą.
Właśnie, co oni tu, co, co oni tu widzą?
Patrz.
To jest, eee, no nie czytam, niewyraźnie.
Patrz, trzech człowieków rzuca się na podłogę, a tutaj jest budowa.
C, to jestem ja chyba. Co?
Ach, tu, nie, to są człowieki, patrz, tu, tu masz człowieka, a to jest budowa.
Tu, że coś, plus dwa w pamięci.
A wy czego tutaj na stołach stoicie, co wy?
Hmm? Zero kultury.
No, mamy dwustronne drzwi, jak miło.
Zero kultury!
Jedna rzecz mnie martwi.
Jaka?
Nie było jeszcze boomer... O! Boomera i tanka nie było.
Polska... No to masz Splittera.
Dzięki.
To już jedną rzecz y, odfajkowaliśmy.
Czekaj, tam są schody, idziemy schodami.
Biegnie Charger.
Gdzie? Aha, tam gdzie jest są. No, ja chcę cię kopnąć. E, e, e.
Czemu nie chcesz kopnąć?
No zespadnij!
Ze spadni? Może pchnij go.
A jak tak co zrobię? Wiesz co, on chyba na supergluta przyklejony.
I co, teraz na dół chyba, nie?
Na dół. A co tu było? Dobra, nie chcę tego.
Dziękuję za za info.
To było coś dziwnego, ale dobrze.
We got weapons over here. I hate.
O, patrz, będziemy prowadzić. Brum, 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 brum.
Proszę. Okej.
Super atak.
Holy shit!
Holy shit! Kurna, gdzie się ustawiamy?
Nie wiem, ja się skitrałam koło bagaży i mi dobrze. Stój tak jak stoisz, ja ci plecy osłaniam, ty mi też dupę osłaniasz.
Dobra, ja pakuję tu w tą stronę przed nami. Tam w głąb biegną.
No to ty w głąb. To ma amunicję. Tu musi być gdzieś amunicja. Idę szukać amunicji. Jak zginę, to mnie podnieś.
Dobra.
O, wirus osłaniają. Gdzie jest amunicja? Są piguły. A gdzie jest jaka amunicja? Dobra, tu koledzy idą, ja nie chcę kolegów. Sia.
Reloading!
Wirus gwałto.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, ciemno jest.
A, już widzę.
W sumie przy świetle by nie gwałcili, nie?
Pff. Już nie bądź taka skromna.
A ja nie jestem skromna, ja jestem realistką.
Coś dziwnie chrumka.
Tu. Spadaj pan.
Won, śmiecie.
Bunch of guns over here!
Tu jest też broń, tylko trzeba się do niej do dobrać.
Wirus, ja wzięłam to, co nie trzeba.
Shit, wziąłem kurna.
Ja też wzięłam, kurna, to, co nie trzeba.
O, jest... Y...
Ammo here!
Nie, to nie jest moje. O, jest karabinek, świetnie.
O, ja mam dwie. Wirus, tam jest maczeta. Tak by the way.
Eee... Gdzie?
Tu, ja ją wyrzuciłam.
Czekaj.
O, tu, tu leży ci maczeta. Ty nie masz...
O, jest.
Jak... No. O, czekaj, ja chcę to. O.
Dobra, wziąłem maczetkę. Jezus Maria, coś wydaje dźwięki to jakby tank.
Nie, boomer.
Boomer?
Weapons over here!
Co tędy?
No tędy, tędy, ale ich jest groma i ciut, ciut. Chodź, przejedziemy się bagażami. Bl, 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 bl.
God is dead.
A ty co udajesz, że nie żyjesz?
Ja? Ja tak wyglądam.
Nie, to ten tu leży, no udajesz, że nie żyjesz.
Dobra, biorę katankę. Słyszę dziwkę.
O, a to ty. Czego ty mnie, Louis, bijesz? Żyg!
Move, move, move!
Eee... Panowie, spokojnie, to tylko ja.
Wirus.
Co jest? Jestem.
Nie, bo nie wiem, czy w tamtą stronę, co ty poszedłeś, czy w tą, co ja poszłam.
No właśnie... Nie wiem.
Watch it. That witch is getting pissed.
Kto wystraszył tą torbę? Louis, to niech teraz umiera.
Louis.
Weapons here!
Widzisz jakieś oznaczenia w ogóle?
Nie, nie widzę. Ale to chyba tu by się... Pani?
I need some help over here!
Idę do Louisa.
Tu jest wyprzedaż w ogóle.
How bad are you?
Spadaj.
Podnoszę go.
I'm gonna make it. Up we go.
Po co? Okej, sorry, to ja nie chciałam. To ja wychodzę. Virious.
Gdzie ty jesteś?
Na dole.
Use your first aid kit.
Eee... O, widzę cię, dobra. Tam na dół może?
Chyba tak, bo uruchomiłam wszystko.
Hmm.
Och, Louis, dziękuję. Umarłeś, mnie jeszcze ocaliłeś. Virious, chodź tu.
Tu na dół?
Tu.
A nie stąd przyszliśmy czasem?
Nie wiem, ale alarm tu uruchomiłam, to chyba tu.
Chociaż nie, nie, nie pamiętam tego miejsca. Dobra, biorę katanę.
O, tutaj ich uruchomiłam.
Okej.
Knock it off, Zoe.
Okay.
Jezu, co za masakra na tym terminalu.
Właśnie staram się biegać z tą kataną. I co, widzisz coś ciekawego?
Ale... Te. Defibrylator. O, Mołotowa widzę w kuchni. No tak, co może być?
Czekaj, bo tu wbiegają śmieciuchy.
Czekaj, żyga widzę. To znaczy widzę, słyszę, że ma być.
Kurczę, w którą stronę?
Chyba stamtąd, skąd oni biegną. Przeważnie takie, że skąd oni biegną, tam trzeba iść.
Duty free. Ale to jest sklep. Po schodach?
Nie wiem. Dawaj po schodach na górę.
Staram się jeszcze tutaj dosiekać. Na górę?
Hunter! Hunter, żyki, wszystko!
Ocaliłem cię, ale musiałem odbiec, bo żygi.
Ja się przycisnęłam. Ale biją mnie z każdej strony, zabierzcie ich!
Już idę.
Dlaczego tu nie ma krzyku? Ruda!
Lepiej?
Nie, Charger mnie jeszcze leje. Dobra, nie żyje. W sensie Charger.
Jezus Maria, nie mów tak.
Jezu, jaka masakra. Wiesz co?
Huh. Chyba tędy.
No chyba tak, ja ich tam podjarałam trochę.
Podjarali się, bo przyszła Madzia.
Ja.
I was the one who said that.
Boże, nogę jej urwało.
Okej. Jezu, niech ta fala się dopali po prostu razem z tym badziewiem całym.
Dobra, oni się powoli... Podejrzewam, że oni się będą falować, dopóki my nie przejdziemy tego, wiesz?
Okej.
No, chyba tak. Ty masz maczetkę, Jezu, siekaj.
No właśnie dlatego się... O, czekaj, czekaj. A nie, to nie oznaczenia. Gate B jeden.
Wirus, wirus. Żyk, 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 żyk.
Jockey na mnie! Help, help, help! Jezus Maria, dzięki. Muszę apteczkować się.
Proszę. Apteczkuj się, ja się nie apteczkowałam jeszcze i to był błąd. Podejrzewam.
Okej, nie wiem, co się dzieje. Czy my idziemy w ogóle?
Dojechali mnie w kącie.
Gdzie jesteś?
Ach, nie, już idę. Żyk, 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 żyk.
Aj.
Ożygał, ożygał.
Słyszę.
Weź mnie popilnuj chwilę, niech, niech ja się wyapteczkuję.
Boomer, fuck. Dobra. Jesus, Louis!
Już.
Watching back to nie znaczy strzelać do mnie.
Serio?
Nie wiem, wiesz, twoja postać jak zaczęła się healować, krzyczy, wiesz, watch my back, a Francis do mnie, znaczy Louis do mnie. E.
Wirus zajadą mnie tu zaraz. E, d, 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 won!
Jest safety!
Super!
To tutaj? Tak. Jezu, jak mi przycina, masakra. Od razu przepraszam widzowie po prostu za przycinki. Jesteś?
Dochodzę, dochodzę, już! Czego Bill wyleciał? Co za pierdoła! Chodźcie tu.
Louis mnie ocalił.
Dlaczego byście wyszli, jak ja weszłam?
Jezus, wyszedłem do tych idiotów. Tłuką mnie!
Chodź! Chodź, niech oni sobie zostają.
Ja pierdzielę, nie wejdę, no. Dobra, zamknąć drzwi. Wchodzisz?
Oni niech zostaną.
Sorry, panowie, ale... Czekaj, muszę się apteczknąć.
Wow.
Thought we were goners, huh?
Jesus.
To było straszne.
Do samego końca.
No.
Ja teraz tak zerknąłem i u mnie nie będzie specjalnego odcinka, bo usunąłem tamte nagrania.
O, ja zostawiłam.
<laughs> Więc po prostu jak coś to u ciebie obejrzą, a u mnie będzie tak, tak.
Tak, co myśmy wyprawiali, no. Jezu, to była tragedia.
Widzisz, nie pomyślałem, kurczę, i usunąłem od razu odruchowo.
Patrz, a ja ostatnio się zastanawiałam, czy nam poziomu nie zwiększyć, żebyśmy sobie grali na tym, nie?
Nie, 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 jest, jest dobrze, jest do...
Na normalu.
<laughs> jest dobrze.
Jest mega dobrze. Chodź, biegniemy.
Ale co się stało? Oni wyszli z tego safety house'a?
To było jakoś tak durno, słuchaj, że ja ten, ja weszłam, a wy wyszliście.
Czekaj, może apteczkę weźmy, czy coś.
Wzięłam.
Ja się cofnę jeszcze, żeby...
Ja się też cofnę, bo... bo tak.
Czekaj, karabinki...
Aha, oni wszyscy apteczki pobrali, się wychilowali. Chyćkać ich. Czekaj, bo się chyba samolot rozpuścił.
Dobra, nie ma apteczek, zarobiście. What? Co to się narobiło?
Tupolew. Tupolew o brzozę zahaczył.
<laughs> Słychać strzały.
No, akurat. Powiedziałeś w momencie, kiedy Madzia zastrzeliła zombie.
Okej, gdzie, gdzie my się w ogóle mamy udać? Widzisz jakieś... Tam, y, tam do tego samolotu? Tam jest jasno w sumie, kierując się twoją teorią.
No, tu masz, tu jest światło. E, kij do krykieta dla ciebie.
Odpowiedz przez radio.
To idź, odpowiadaj.
Okej.
We got weapons over here.
Okej. Okay. Nie mam żadnych grzybów, nic.
Ja właśnie szukam tu. Ale ja wejdę w bezpieczne miejsce.
Przygotuj się do walki.
O. Czemu mam wrażenie, że my tu byliśmy?
Ja nie mam takiego wrażenia. Pomoc jest w drodze, brońcie się. Wiesz co, wiesz, my stoimy na cysternie teraz. Nie wiem, czy to jest do końca <laughs> dobre miejsce. Jest działko! Nie wiem, czy wpakować się na nie?
Odczep się od działka. Pamiętasz, gdzie twoje działko kończy zawsze?
Jest apteczka.
Super. Ale to po nas przylecą, czy co? Czy my mamy tym wrakiem? Kto wysadził?
Ja, specjalnie.
Aha. Nie, ja tylko tak pytam. Przeważnie to moja działka.
Też ja.
Ja! Spadaj, kobieto. Ale powiem ci, że to jest bezpiecznie na górze.
Dobra, właśnie tam idę.
Ja się podsunę ci, o. Uważaj, Hunter od mojej.
Ja tu stoję, tam strzelam, skąd przyszliśmy.
Dobra, już po Hunterze. Tam jak coś po lewej masz ten, paliwo.
Yy.
Wpuść chłopaków na górę, nie tu pozostawiłeś tą drabinkę.
Przepraszam. Po co oni wchodzą na ten, na tą przyczepkę? <laughs> Weszli na przyczepkę po to, żeby z niej...
To.
Urna chata!
Czekaj, bo Billa tam ciągnął.
Uratowałem Billa?
Bill, wracaj.
Chyba tak.
Ktoś go uratował.
Znaczy strzelałem w to badziewie.
Grubas, grubas, grubas. Po grubasie.
On ma tylko grube kości. Nie mów tak.
Dobrze. On jest puszysty.
Fluffy.
Da.
Czy ta gitara tutaj leżała, czy oni...
Dobra, póki nie ma ataku. Ja poszłam po, po weapons. Tak.
Wiesz co, może ja też zajdę sobie.
No to złaź, bo zająłeś moje miejsce.
Dobra, wchodzę. Tank!
Ja to podjarałam.
Zaczął się jarać.
Gdzie mi się tu wspinasz, pierdoła won?
Solara dla tanka. What?
No.
Poszedł?
Tak.
Rany boskie.
Masturbator gdzieś.
Jesus, przepraszam, Bill.
Znowu atak.
Ciekawe ile...
Skrymenki.
Słyszę tanka? E, tam, gdzie strzelam.
Nie wiem. Pytali się mnie ostatnio widzowie, dlaczego ja tanka z Chargerem mylę. Bo mogę.
No. E, ostatnio w ogóle ktoś u mnie pod filmem pytał, e, że niech Virious poprowadzi w całości kolejny odcinek i w sumie tak... A ty niby co miałabyś robić? W sensie siedzieć cicho?
Nie, w sensie, że ty masz prowadzić którędy droga.
<laughs> Aha. O Boże. Z drugiej strony cisza i spokój. Podejrzanie.
Za podejrzanie. Gdzie to masturbator?
No właśnie też słyszę non-stop czyjeś radosne sapanie.
<laughs>
Za tobą. O, jest wysyp.
Może strzelaj we mnie.
Mini wysyp.
Mini, ja czekam, gdzie ten, ten masturbator siedzi.
Wysypek. Bill widzę odważny z dołu pakuje.
Pakuję, przynajmniej ma więcej amunicji.
No, za nami.
Tutaj są.
Wyszli robotnicy ze zmiany.
Ha. Ja będę musiała zaraz skoczyć po ten.
Też będę musiał za chwilkę skoczyć.
Mamo. To skocz teraz, ja później skoczę. Wiesz, żebyśmy oboje na dole nie byli.
Dobra, idę. Słyszę tanka.
Tank jest gdzieś.
Zajebiście, akurat wtedy, kiedy szedłem na dół.
Widzisz go?
Nie. Yy, tam, yy, za tym niebieskim.
Okej. Musiałeś zginąć?
Ja pierdzielę. Jeszcze żyję. Otrzymuję pomoc. Muszę się apteczkować.
Dobra, ja spadłam.
Przepraszam, muszę się apteczkować.
Nie żyją? Się apteczkuj.
Wow. Gdzie się tam wchodzi?
Pewnie od dupy strony, nie? Tak, otwiera się. Dupa się otwiera. Tam wysyp.
Jest, dupa się otwiera, dobra.
Otwiera się.
Wskakuj!
Ja.
Rany boskie.
To jeszcze jockey.
Ja pierniczę. Już się bałem, że znowu wybiegną.
Wow. Ja też.
Ach, poetycka scena.
I odlecieli ku zachodzie słońca.
Krew i pożoga. I znowu biegną za nami.
A za nim pobiegła kobieta. <laughs>
Zapalili się jeszcze, Jesus. Patrz, tam macha nam jeden po prawej.
No. Yeah, yeah, uciekli, yeah! Well.
O Boże. Pff. Tak.
Niecodzienny odcinek dzisiaj był.
Tak, tak. Najpierw rosyjskie klimaty, ale to obejrzycie u Madzi yy, w odcinku, bo u mnie niestety yy, nie ma i zacznie się tak yy, w trakcie.
Tak.
No ale cóż.
Mogę ci podesłać, jak chcesz.
Nieważne. A tam.
No to nie.
Nabiję ci widzów.
Dobrze. Może być.
<laughs> Zbustuję cię już. <laughs>
Okej.
Co tutaj? Defibrylatory, no pewnie zero.
O, ja jednego mołotowa co rzuciłam, patrz.
Ach, zabitych w walce wręcz.
A, jak zwykle ja z tymi, z boomerami.
Louis ze smokerami, proszę.
No.
Bill Chargery.
Ej, ja zabiłam jednego chargera.
A tanków y, coś nie widziałem. Nie wiem, czy już byli, czy nie.
A nie wiem w sumie.
Właśnie też nie widziałem.
O, Louis to Witcha przestraszył. Ja nawet dzisiaj Witch nie widziałam, to jestem nią.
Ja też ja słyszałem tylko, gdzieś przebiegaliśmy obok.
No przecież ten Louis umarł i ty chodziłeś go podnosić.
Ej, patrz, Louis królował dzisiaj w ogóle.
Bo umarł.
To żul.
Ale patrz, tysiąc sto dwadzieścia sześć zombie. Tyle zabijałem przeważnie na całym chapterze, a dzisiaj zabiliśmy tyle na tych, na dwóch podrozdziałach.
No, no, no jeden był takim non-stop falą był, aż do samego tego, Safety House'a.
No, to było coś, naprawdę.
Uff, dobra, to nie zapomnijcie wpaść do Madzi na, na, na rosyjski początek i, i, i chyba to tyle, nie?
Na początek. No tak, do swidania.
Dobra, trzymajcie się, cześć.
Pa, pa!